W tym tygodniu rozpoczynają się kontrole segregacji śmieci. Gmina, która od lipca ubiegłego roku ma obowiązek gospodarowania odpadami na swoim terenie, chce sprawdzić, czy mieszkańcy wypełniają swoje obowiązki zgodnie z deklaracjami. W ubiegłym roku każdy wałbrzyszanin musiał zadeklarować, czy będzie segregował śmieci i płacił za ich wywóz 12 zł, czy woli wyrzucać je bez segregacji i płacić za to 20 zł. Pół roku po rozpoczęciu tzw. rewolucji śmieciowej władze miasta chcą sprawdzić, jak przebiega ona w praktyce.
W tym tygodniu Straż Miejska w towarzystwie pań urzędniczek z Biura Infrastruktury Komunalnej rozpoczyna takie kontrole. Oczywiście te kontrole nie mają na celu nakładanie mandatów, podwyższanie opłat, tylko te kontrole mają na celu sprawdzenie, czy rzeczywiście właściciele nieruchomości, którzy zadeklarowali, że segregują, faktycznie segregują. Bo jeżeli stwierdzimy, te kontrole stwierdzą, że odpady nie są segregowane w danej nieruchomości, a właściciel zadeklarował, że będzie segregował, no to będzie pouczenie, będzie poinformowanie, że no niestety należy segregować, ponieważ tak złożona została deklaracja. I po okresie tygodnia będzie przeprowadzona rekontrola. Jeżeli w wyniku tej rekontroli będzie te służby kontrolujące stwierdzą, że no niestety w dalszym ciągu, no to właściciel takiej nieruchomości będzie, no wówczas już będzie mógł dostać grzywnę, mandat, chyba że złoży deklarację korygującą, w której zadeklaruje, że jednak nie chce segregować, bo jest to dla niego kłopot i w związku z tym będzie ponosił opłatę podwyższoną.
Z jednej strony gmina wymaga, a z drugiej ma też swoje obowiązki. Z początkiem obowiązywania nowych przepisów były problemy z brakiem wystarczającej liczby pojemników do segregacji. Czy po 6 miesiącach udało się z nimi uporać?
Na terenie miasta jest 500 gniazd. Mamy świadomość, że tych gniazd jest zbyt mała liczba. W związku z tym w tym roku dokupimy 100 <clears throat> nowych gniazd. Zagęścimy miasto, czyli będzie już 600. Mamy nadzieję, że to w jakiś tam sposób no już powinno wystarczyć. Ale oczywiście będziemy obserwować. Jeżeli będzie taka potrzeba, to w kolejnych latach będziemy zagęszczać. Oczywiście przyjmujemy wszystkie wnioski mieszkańców dotyczące czy przesunięcia, czy przestawienia w inne miejsce, bo dla niektórych te gniazda są uciążliwe, więc na każdy taki apel reagujemy, sprawdzamy. Jeśli to jest możliwe, przestawiamy oczywiście, bo nie zawsze to jest możliwe. Te gniazda muszą być usytuowane w takich miejscach, żeby operator mógł dojechać, żeby wygodne były dla mieszkańców i żeby teren, na którym stoją, był terenem gminnym. No, ciężko jest spełnić te trzy warunki. Staramy się, żeby tak było. Jeśli nie, no to nie mamy gruntu gminnego, to pytamy właściciela o to, żeby wyraził zgodę. Także Wydaje mi się, że w tej chwili te gniazda już stoją w tak optymalnych miejscach. No będziemy mieć znowu problem, jak dokupimy te 100, ale poradzimy sobie na pewno.
Z danych Urzędu Miejskiego wynika, że zdecydowana większość Wałbrzyszan zadeklarowała chęć segregacji odpadów. Jest to około 80% mieszkańców miasta. Ilu z nich faktycznie segreguje śmieci, dowiemy się po przeprowadzonych kontrolach.